Jeśli szukacie stylowego, skórzanego pokrowca dla waszego telefonu, nie sposób obojętnie przejść obok oferty firmy Stilgut. I dzisiaj mam Wam do zaprezentowania jeden z pokrowców tej marki dla Sony Xperia Z3 Compact i jest to model UltraSlim Book w kolorze koniakowym wykonany z naturalnej skóry. Co do samego opakowania, w jakim pokrowiec do nas przychodzi, jest to takie można powiedzieć proste opakowanie. W zestawie tak naprawdę nie dostajemy nic poza samym pokrowcem, natomiast sposób jego zapakowania, muszę powiedzieć, że naprawdę czuć tutaj, że tak powiem, taką klasę premium. No i również warto powiedzieć, że tutaj z przodu mamy taką naklejkę wykonaną właśnie z tej skóry, z jakiej pokrowiec, dzięki czemu możemy sobie wyczuć tutaj, jaki to jest po prostu materiał. Z tyłu tak naprawdę informacje z tego, co widzę po niemiecku, tak więc tutaj nad tym nie będziemy się dłużej skupiać. No i również tutaj taki certyfikat autentyczności produktu. Dobra, tak więc co do samego pokrowca, no muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jest to dość dobry produkt. Przede wszystkim dlatego, że od razu po wyciągnięciu tego pokrowca z pudełka czuć zapach prawdziwej skóry. No i widać to po prostu po samym pokrowcu. Warto wspomnieć, że wszystkie case'y od Stilguta są wykonywane ręcznie i to naprawdę widać taką dbałość o szczegóły, czy to chodzi o szwy, które się w żaden sposób tutaj nie prują, czy o zapięcie, dzięki któremu nie będzie nam się po prostu klapka otwierać. Naprawdę jest to wykonane z niesamowitą dbałością. Jeśli chodzi o trwałość samej tej naturalnej skóry użytej tutaj do wykonania, oczywiście ona po pewnym czasie może zmienić kolor, ale jest to proces normalny dla naturalnej skóry, tak więc tutaj nie za to po prostu żadnego minusu nie przyznam. Po otwarciu tak naprawdę mamy wszędzie wszystko wyłożone taką miłą alkantarą, welurem, nie wiem jak to generalnie nazwać. Natomiast naprawdę jest to świetny materiał, który potrafi nam dodatkowo troszeczkę wyczyścić ekran z przodu. No i również tutaj z tyłu dzięki temu materiałowi urządzenie po prostu nam się nie porysuje. Sam UltraSlim Book jest połączeniem właśnie takiej klapki. Tutaj mamy taką milimetr pianki może i to fajnie tak się po prostu ugina. No i połączone jest to wszystko z takim plastikowym korpusem, który również jest obszyty skórą, więc tak to również wygląda. Włożenie smartfona do tego pokrowca jest wręcz banalnie proste, wystarczy sobie tutaj nasunąć, włożyć i już pokrowiec jest na naszym urządzeniu. Warto wspomnieć, że naprawdę to zapięcie jest genialne w swojej prostocie, ponieważ trzymając urządzenie tak nic nam po prostu tutaj nie będzie odstawać. Natomiast ma to swoją wadę, kiedy trzymamy urządzenie w ten sposób z klapką odchyloną do tyłu, niestety ten element potrafi przeszkadzać po prostu podczas użytkowania. To jest szczegół, ale również warto mieć to na uwadze podczas kupowania tego produktu.
Również warto wspomnieć, że przez zastosowanie korpusu wykonanego z tworzywa sztucznego, niestety część krawędzi naszego urządzenia jest odsłonięta. Górna, tutaj po prawej stronie, no i na dole jest to element odsłonięty, tak więc to jest niestety narażone na jakieś uszkodzenia. Natomiast same ranty pokrowca są wzmocnione, tak więc przy upadku na rant nie powinno być jakichkolwiek problemów z ochroną naszego smartfona. Jedyny element tak naprawdę, jaki mi się tutaj nie spodobał, to to, że ten szew mógłby być wykonany bliżej tutaj krawędzi, przez co ten materiał czyszczący nasz wyświetlacz po prostu nie odstawałby tak po pewnym czasie. Tutaj możecie właśnie zobaczyć, ja postaram się tutaj zbliżenie takie zrobić. Ten materiał po prostu tak odstaje, tutaj trochę kleju czuć, no i to jest taki newralgiczny, że tak powiem, element tego pokrowca. Natomiast ogólnie rzecz ujmując, naprawdę UltraSlim Book daje radę, jest to naprawdę dobry produkt, który warto Wam polecić. Jeśli chodzi o samą ofertę firmy Stilgut, znajdziecie tam naprawdę masę pokrowców tego typu, otwieranych do dołu na swoje smartfony, na Samsunga, na LG, na HTC, naprawdę na sporą ilość modeli. Dobra, tak więc to jest na tyle, jeśli chodzi o recenzję pokrowca Stilgut UltraSlim Book w kolorze koniakowym. Ja się tymczasem z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.
Still offering to the joke.